Witam trenerów, witam również osoby towarzyszące oraz osoby, które te nagrody tutaj dzisiaj przyszły nam wręczać. A my mamy zaszczyt przedstawić tutaj osoby, które zaszczyciły nas swoją obecnością w dniu dzisiejszym. Są to prezes Stowarzyszenia Kultury Fizycznej Red Box, pan Robert Jankowiak. Wiceprezes Stowarzyszenia Kultury Fizycznej, pan Maciej Jankowiak. Oraz, jak to zawsze bywa, kierownik rozgrywek, pan Adam Komin. A w dniu dzisiejszym nagrody wręczać będą wspomniany już kierownik rozgrywek, pan Adam Komin oraz jego zastępca, czyli pan Andrzej Rostropowicz. Do wręczania nagród również zapraszamy wiceprezesa Stowarzyszenia Kultury Fizycznej, pana Macieja Jankowiaka. Na dzisiejszej uroczystości witamy również przedstawiciela biura pełnomocnika prezydenta do spraw sportu, pana Krzysztofa Pieczyńskiego. Całe dzisiejsze wydarzenie, czyli wręczenie nagród, będzie kręcone przez czujne oko kamer telewizji KOM TV i Red Box TV oraz fotografowane przez naszą fotoreporterkę. I po tym właśnie krótkim wstępie myślę, że możemy przejść do meritum dzisiejszej sprawy, czyli do rozdziału 8 drużyn w systemie mecz i rewanż. I tak oto po 14 rozegranych spotkaniach na miejscu ósmym uplasował się zespół Tauron Ciepło, siódma Alta Slesia, szósty RCKiK Katowice, piąty S-Tuning, czwarty Never Sandel. I miejsca podium, czyli trzecie FC Albatros. FC Albatros, 28 punktów na koncie, dało im najniższy stopień podium oraz oczywiście awans do drugiej ligi.
Również 28 punktów na swoim koncie, jednak lepszy bilans bramkowy dał drużynie X-Team Ruda Śląska drugie miejsce. Zapraszamy przedstawicieli drużyny X-Team.
Bo Mahomeda będą jeszcze zwolnić i oni muszą sobie kuriera, czyli musisz się z nim dogadać, na kiedy konkretnie.
I oczywiście gratulujemy awansu do drugiej ligi.
Jak będą
Na pierwszym miejscu uplasował się zespół Eksperci Kosztowy. W 14 meczach ta drużyna zdobyła 42 punkty. Bilans bramkowy to 119 do 40. Nagrodę za najskuteczniejszy atak zdobyła drużyna mistrza trzeciej ligi, czyli Ekspert Kosztowy. Kapitana Ekspertów prosimy, żeby daleko nie odchodził, ponieważ również ta drużyna zdobyła tytuł najlepszej obrony. Natomiast nagrodę Króla Strzelców wywalczył Kamil Magiera, X-Team Ruda Śląska. 57 goli tego zawodnika na koncie, to prawie 50% goli X-Teamu w całym sezonie. Druga liga grupa B przed nami.
Taka praca.
Na miejscach spadkowych Sigma, 14. Wyzwolenie i 13. Netland. 12. miejsce, które zagwarantowało pozostanie w drugiej lidze grupie B, wywalczył zespół Galen FC, 11. Rockwell Automation, 10. Sysop, 9. FC Intercity, 8. Artcam, 7. Gate Protect, 6. Finimondo, 5. RR Projekt Manhattan, 4. Wypożyczalnia Budowlana.pl. I miejsca podium, czyli wywalczenie awansu na miejscu trzecim Auroland. Czyżby żadnego przedstawiciela Aurolandu z nami nie było? Zatem miejsce drugie ESAP Katowice. Również nikogo z ESAP-u z nami nie ma. Nagrody oczywiście do odebrania u organizatora rozgrywek. A mistrzem drugiej ligi grupy B został FC Szacun Pub.
36 punktów tej drużyny w 14 meczach. Jak na mistrza przystało, najskuteczniejszy atak w tej lidze również wywalczył FC Szacun Pub. 104 gole tej drużyny. Również Auroland może pochwalić się 104 strzelonymi bramkami w tej lidze i również ta drużyna wywalczyła puchar za najskuteczniejszy atak. Jak wiemy jednak Aurolandu z nami nie ma. Zatem najskuteczniejsza obrona FC Szacun Pub. Bramkarz tej drużyny w całym sezonie tylko 32 razy musiał schylać się po piłkę do siatki. A królem strzelców drugiej ligi grupie B został Karol Podolak z wypożyczalni budowlanej.pl. Warto dodać, że zawodnik ten koronę króla strzelców wywalczył w ostatnim spotkaniu, gdzie zdobył aż 11 bramek. A my przechodzimy do drugiej ligi grupy A. Z tą ligą niestety pożegnał się Job Express Fan oraz drużyna Orza Team. Natomiast na 12. miejscu Śląsk Katowice, 11 FC Aladyn, 10 Cosmic FC, 9 Czerwone Byki, 8 Go 30 Futsal Team, 7 Holdem, 6 Niegalaktyczni, 5 Pub Szacun Katowice oraz czwarci Niezwyciężeni. Natomiast na miejscu trzecim Juloko Katowice. Miejsce drugie Bobrek Team. Natomiast mistrzostwo drugiej ligi grupy A wywalczył zespół Bonito Murcki. Serdeczne gratulacje dla Bonito Murcki. Ci panowie wygrali wszystkie z 13 spotkań. Kapitana Bonito prosimy nie oddalać się za daleko, gdyż najskuteczniejszym atakiem również pochwalić może się Bonito Murcki. 114 bramek w 13 meczach. Najskuteczniejsza obrona również Bonito Murcki. Tylko 27 straconych bramek.
Natomiast królem strzelców pewnie nikogo nie dziwi, że również drużyna Bonito Murcki, Adrian Gałdecki. 53 zdobyte bramki. Przechodzimy do pierwszej ligi grupy B. Z tą ligą pożegnała się Norma Katowice i SBL Team. Natomiast na 12. miejscu uplasowała się Avia, 11. Markus Jaworzno, 10. Konspekt, producent oprogramowania, 9. Trzynastka, 8. Biuro Podróży Rafał Travel, 7. Dombud, 6. GLS Poland, 5. CST i TC Witel i 4. Europrestige. Natomiast na najniższym stopniu podium, czyli trzecie miejsce, WSD Rutkol Katowice. 27 punktów WSD w tym sezonie dało im trzecie miejsce. Jeden punkt więcej, bo 28 i drugie miejsce wywalczył zespół Autoradio. Serdecznie gratulujemy wicemistrzostwa i oczywiście awansu do najwyższej klasy rozgrywkowej tej drużynie. Natomiast mistrzem pierwszej ligi grupy B została drużyna Minowa Ekochem. Niestety przedstawiciel Minowy troszeczkę się dzisiaj spóźnił. Także my możemy przejść do wręczenia nagród za najskuteczniejszy atak. Atakowym pochwalić może się WSD Rutkol Katowice oraz Europrestige. 84 strzelone bramki przez obydwie ekipy. Najskuteczniejszą obroną w minionym sezonie pochwalić może się zespół Minowy Ekochem. Ta drużyna straciła tylko 35 goli. Królem strzelców pierwszej ligi grupy B został Daniel Kowalski z WSD Rutkol Katowice.
Powiedz, to ci podawał.
Przed nami pierwsza liga grupa A. Z tej ligi spadła tylko jedna drużyna, był nią ŚKS Silesia Katowice. Na 12. miejscu IPA 306 Katowice, 11. Dejwa, 10. Kamikadze, 9. United Artefakt.pl, 8. Tyskie Browary Książęce, Kapro Team 7. Silesia Trefl, 6. Lions United, 5. Vision Express Super Optic, 4. Old Boys Zabrze. Na podium jednak miejsce, które nie dało awansu drużynie, to Forturbo.pl. Wicemistrzem pierwszej ligi grupy B KS Szarlej. Natomiast mistrzem, czyli pierwsze miejsce dla Tricolore Pizza. Nagroda najskuteczniejszego ataku przypadła w udziale również zespołowi Tricolore Pizza, który zdobył w tym sezonie 81 bramek. Nagroda za najlepszą obronę i ponownie Tricolore Pizza. 28 straconych bramek. Natomiast jeżeli chodzi o króla strzelców, został nim Mateusz Piątek, również z zespołu Tricolore Pizza. Ten zawodnik zdobył 42 bramki, czyli ponad 50% goli swojej drużyny. Nie wiemy, co by zrobiła Tricolore Pizza bez swojego najlepszego zawodnika. Przechodzimy do wręczenia nagród w najwyższej klasie rozgrywkowej. W tej na 14. miejscu uplasował się Stash Team Katowice, 13 był Rajs, 12 Alarm Katowice i te trzy drużyny pożegnały się z Ekstraligą. Na 11. miejscu SM Silesia, 10. Kręgosłup, 9. Eurogames, 8. Kartonia, 7. Inwet Babilon, 6. Demetrix, 5. Fort Nowy Dwór Bytom, 4. SWA. Na podium trzecie miejsce Ratusz Team Katowice. Wicemistrzostwo w sezonie jesień 2012 wywalczyła drużyna SM Górnik Kokociniec.
Podziękujcie temu sponsor.
Natomiast w sezonie jesień 2012 mistrzostwo Ligi Red Box w Katowicach z jednym remisem i 12 zwycięstwami wygrał zespół Hungerbud. Najskuteczniejszy atak w najwyższej klasie rozgrywkowej należy w tym sezonie do Ilbetu Babilon. Ta drużyna zdobyła 90 bramek, a co ciekawe, uplasowała się dopiero na 7. miejscu tabeli. Najskuteczniejszą obroną Hungerbud, 33 stracone bramki. Królem strzelców Ekstraligi w tym sezonie został Szymon Pasko z Ratusz Team Katowice. I ostatni puchar, który w dniu dzisiejszym chcielibyśmy wręczyć, to tradycyjnie puchar Fair Play, który w tym sezonie w udziale przypadł drużynie Ekspert Kosztowy. Jeżeli chodzi o wręczanie nagród w dniu dzisiejszym, to tyle. Z mojej strony również to tyle. Teraz do siebie zapraszam organizatora i kierownika rozgrywek Ligi Red Box, pana Adama Komin, który w nieco bardziej uroczysty sposób mógłby powiedzieć dwa słowa od siebie i jakoś zakończyć sezon 2012.
Witam wszystkich serdecznie. Przede wszystkim chciałem podziękować prezesom Stowarzyszenia Kultury Fizycznej Red Box za to, że chcieli nas tu zaszczycić swoją obecnością i przyjechać specjalnie z Poznania. Myślę, że należą się im brawa gorące. Bez pana Dziadkowiak nie byłoby Red Boxa więc w naszej ligi, także dziękujemy bardzo. Dziękuję również wszystkim uczestnikom za, myślę, kolejny wspaniały i udany sezon. Już dzisiaj chcę zaprosić na kolejny, który się rozpocznie 11 marca. Przypomnę, że cały czas gramy na hali, także zapraszamy wszystkich. Chciałbym również zaprosić was wszystkich tu zwycięzców, żebyście się zmierzyli z drużynami poznańskimi. Wspaniały turniej 23-4 styczeń w Poznaniu. No i na zakończenie życzę wam wszystkim wesołych świąt, zdrowych, spokojnych. Do przyszłego roku. Dziękuję bardzo.
Piotr Stopniewski, szef sędziów, sędzia, który w Redboxie sędziuje, można powiedzieć, od początku. Jak zmieniała się ta liga z twojego punktu widzenia od początku do dnia dzisiejszego?
No, trzeba powiedzieć, że był progres, wszystko szło do przodu, zarówno drużyny, które grają od początku, drużyny, które dochodziły w późniejszych sezonach, postępy miały. Tak samo sędziowie, którzy byli od samego początku, przychodzili młodzi, następne kadry, które do tej pory się szkolą jeszcze, za co niektórych zawodników i drużyny trzeba przeprosić, że były pomyłki z naszej strony też. Ale jak to mówimy, sędziowie też ludzie, każdemu mogą się zdarzyć pomyłki. Myślę, że drużyny wybaczą młodzieży ich wpadki, zarówno starszym też. I będą wszyscy zadowoleni w przyszłym sezonie z kolejnego naszego występu przeciwko nim, a zarówno ich przeciwko nam.
Tak jak wspomniałeś, kadra sędziów jest troszeczkę odmłodzona. Czy w nadchodzącym sezonie możemy spodziewać się jakichś nowych twarzy na boiskach Redboxa?
No ciężko w tej chwili to określić, chociaż są zapytania o możliwość brania udziału jako sędzia w rozgrywkach. Zobaczymy, co się z tego wykluje, ilu zawodników, ilu tak zwanych nowych sędziów zgłosi nam ten akces. Przetestujemy, zrobimy jakieś egzaminy. Może dopuścimy nowe kadry.
W takim razie życzę powodzenia, żeby ten sezon, który będzie, nie był gorszy od tego, który właśnie się zakończył. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Z nami przedstawiciel drużyny Thousand. Panowie, zgarnęliście w tym sezonie wszystko, co można było. Zatem czego można wam życzyć w następnym sezonie już na najwyższym podium rozgrywek?
Czy na początku tego sezonu zakładaliśmy po prostu utrzymanie w lidze. Sukces zeszłego sezonu, no nie spodziewaliśmy, że tak skończy się również ten sezon. No ale jak widać, najlepszy atak, najlepsza obrona, mistrzostwo.
Król strzelców.
Król strzelców również. No na pewno szczęścia, <laughs> które było teraz. No nie mamy żadnego celu. Chcemy na pewno fajną przygodę przeżyć, pograć na najwyższym poziomie. To będzie nasze pierwsze spotkanie z Ekstra Ligą, ponieważ drużyna dopiero dwóch sezonów działa. Zaczynamy od drugiej ligi. Niektórzy zawodnicy mieli już przygodę z najwyższą klasą rozgrywkową.
No zobaczymy, no.
Może ci nieliczni zawodnicy, którzy grali już w najwyższej klasie rozgrywkowej, swoim doświadczeniem troszeczkę będą wam pomagać na pewno. A czego wy spodziewacie się w Ekstraklasie? Czy te drużyny będą lepsze dużo od tych występujących w pierwszej lidze, jak sądzicie?
No na pewno poziom jest dużo wyższy. No to po prostu widać, jak jesteśmy na meczach, widzimy, że tam jest naprawdę trudniejszy ten poziom. Natomiast w pierwszej lidze też miało być trudniej. Też nas wszyscy skazywali na pożarcie, no nikt nam nie dawał szans, nawet na podium, no a myśmy ostatecznie mistrza zdobyli. No wiadomo, pierwsza liga to nie ekstra liga, no ale no będziemy walczyć.
Zatem jedyne, będziecie takim czarnym koniem teraz w Ekstraklasie.
No chcielibyśmy.
Tego wam życzymy.
Jak będzie, zobaczymy.
Tego wam życzymy. Dziękuję bardzo.
Fajnie, dzięki.
Z nami przedstawiciel drużyny WSD Rutkol Katowice. Panowie, trzecie miejsce, zatem podium, natomiast brakło awansu. Dlaczego brakło w tym sezonie, żeby ten upragniony awans w końcu był?
No, to było tak, że po prostu dostaliśmy się tylnymi drzwiami w sumie do pierwszej ligi, bo się wycofały tam jakieś drużyny z pierwszej ligi. Liczyliśmy się tylko na utrzymanie, no ale wyszło jak wyszło, że walczyliśmy nawet o pierwsze miejsce. No niestety dwa pechowe remisy, które w ostatnich minutach żeśmy stracili praktycznie 2 punkty. No zajęliśmy przez to trzecie miejsce, nie? No brakło nam 3 punktów do pierwszego. To i tak dla nas bardzo duży sukces, bo tak jak mówię, liczyliśmy na utrzymanie pierwszej lidze.
Mówisz sukces w tym sezonie, zatem jakie plany w kolejnych sezonach?
No, spróbujemy to powtórzyć.
Czyli waszym priorytetem jest teraz awans do najwyższej klasy rozgrywkowej, rozumiem.
Oczywiście.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.